Wiele wskazuje na to, że sezon urlopowy rozpocznie się i to niestety wyjątkowo wcześnie. Na przymusowe wakacje wysłały już pracowników fabryka samochodów ciężarowych w Starachowicach, Agromet w Lublinie oraz zakłady obuwnicze w Dębnie Lubuskim. Główna przyczyna: brak środków finansowych oraz nadmierne zapasy wyrobów, których nie zamawia handel.
To nie strajk. Od poniedziałku cała załoga łódzkiego Polteksu poszła na przymusowy urlop. Maszyny zatrzymano na tydzień. Dyżuruje tylko dyrekcja.
Znaczy nie ma zamówień.
Nie ma zamówień.
Nie to, że magazyny macie zapchane, tylko
Nie, nie. Magazyny są rzędu magazynów zapasu handlowego, rzędu 1,5 miliona metrów tkanin. To jest 10-dniowa produkcja.
ile dni produkcji?
Chcemy bezwzględnie nie dopuścić do tego, żeby środki płatnicze przedsiębiorstwa się zgromadziły w zapasach w magazynie wyrobów gotowych.
To się nie opłaca przy tych kredytach.
To się po prostu nie opłaci.
Wstrzymujemy dostawy, zrywamy umowy, nie mamy środków płatniczych, rezygnujemy z dostaw, bo trudna sytuacja finansowa i tak dalej, i tak dalej. Warszawskie zakłady Pollena odbierają przede wszystkim takie wiadomości. Produkcja jest, handel nie bierze, a w dodatku nie płacą zaległości.
Handel na dzień dzisiejszy winien nam jest 24 miliardy złotych. Umowy podpisane są w terminie płatności 5 dni od daty otrzymania towaru. Możliwości ściągnięcia w zasadzie specjalnie nie mamy.
Zmniejszono plan, nie pracuje już dawno trzecia zmiana. Społeczna komisja zastanawia się nad redukcją etatów. Szuka się akwizytorów, uruchomi się sklep fabryczny, ale to za mało, by opróżnić magazyny. Fabryka zwiększyła cenę szamponów i kremów tylko o 100%, chociaż cena surowców wzrosła o 300%. Ale może uda się przetrwać najgorszy okres nawet bez zysku.
Naszego problemu nie jeśli hurtownie nie staną na wysokości zadania, będziemy musieli wyręczyć ich w tej formie, że będziemy musieli przejąć sami dystrybucję.
Jeśli nie, produkcja zostanie zatrzymana. Coraz więcej tytułów prasowych znika z kiosków. Przestały wychodzić Stolica, Miś, Świerszczyk, Płomyk, Płomyczek, Uroda, Działkowiec, filmowy serwis prasowy, Życie literackie. Wysokie ceny papieru i wzrost kosztów produkcji sprawiają, że zagrożone są kierunki i tygodnik kulturalny. Bardzo wysoka cena doprowadziła do tego, że nawet film i ekran znajdują coraz mniej nabywców. Również Rzeczpospolita przeżywa poważne kłopoty. Od dziś w Krakowie cena skupu żywca wyższa o 500 zł za kilogram. Jest to wynik interwencji gospodarczej państwa, które pokrywa koszty składowania mięsa w zakładach i przyznaje środki obrotowe na skup. Efekt pozorny. Dziś w Łętkowicach rolnicy sprzedali 26 świń i 10 krów. Twierdzą, że hodowla jest nadal nieopłacalna z powodu wzrostu cen pasz, nawozów, maszyn i energii.
Nie wie lewica, co robi prawica. Monopolista, fabryka Ursus podniosła ceny ciągników o 50%. Znacznie mniejsza lubelska fabryka maszyn obniżyła o 50% ceny młocarń i pras. To dowód, że można produkować taniej. Poznańska Agroma ma magazyny pełne ciągników, których nie może sprzedać nawet po starej cenie. Handlowcy na razie ratują się 20% rabatem dla nabywców, a monopoliści, dufni w swoją pozycję, dalej podnoszą ceny. W końcu wszystkie wyroby zostaną im w magazynach. Wtedy nawet reorganizacje, usprawnienia i zwolnienia zbędnych pracowników nic im nie pomogą. Padną i kombinat pójdzie na licytację.
Po pierwszym, po drugim szoku naftowym oszczędność paliw stała się nie tylko problemem finansowo-ekonomicznym, nie tylko technicznym, ale problemem moralnym. Oszczędny silnik to mniej spalin, oszczędna motoryzacja to mniej zagrożeń przy transporcie ropy. To także sprawa inżynierskiego honoru. Producentem licencyjnego silnika do samochodów dostawczych miał być Ursus. Stoimy przed samochodem, przed tworem, który się nazywa samochodem rolniczym. Czy to jest odpowiedni samochód rolniczy? Czy w tym samochodzie jest odpowiedni silnik?
Proszę pana, moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. To znaczy jest to jakaś namiastka tego samochodu, ale na pewno tych wszystkich wymogów, które powinien spełniać, on nie spełnia.
Proszę pana, powracając jeszcze raz do silnika. Przecież rolnictwo potrzebuje samochodu sprawnego, wytrzymałego, ale przede wszystkim oszczędnego.
Tak.
Tu jest silnik fiatowski.
Tak. Bo innego nie było, ale oczywiście jest potrzebny silnik wysokoprężny. Zdecydowanie. 4- czy tam 6-cylindrowy, ale wysokoprężny. Takiego silnika, jak pan wie, są robione próby w Andrychowie, ileś sztuk jest tam produkowanych, ale takiej produkcji silników do dzisiaj nie mamy.
Na współczesny silnik czeka nie tylko rolnik, czeka rzemieślnik, czeka piekarz, rzeźnik, czeka zakład usługowy.
Wiadomości jutro o zwykłej porze. Dziękujemy, do zobaczenia.